Hej, witajcie, z tej strony Esu, kolejny odcinek z Zagrajmy w Silent Hill dwa przed wami w moim wykonaniu. E, Przypominam, że ostatnio próbowaliśmy walczyć z piramidogłod-, piramidogłodnym e, i e, zobaczymy, jak nam teraz pójdzie. Postaram się teraz unikać jego ciosów i zobaczyć, co się będzie działo, ponieważ za pierwszym razem e, słyszałem syrenę na początku i myślę, że ta syrena, jako że ogarniam mniej więcej, o co chodzi w Silent Hill, e, i syrena oznacza albo początek e, tak zwanego koszmaru, albo koniec tego koszmaru, e, czyli zmia- zmienia się w alternatywną rzeczywistość miasta Silent Hill i okolic. Zobaczymy, co się stanie, kiedy ona zacznie być głośniej. Ponieważ na razie nie mam w ogóle pomysłu na to, jak go tutaj zabić. E, naboje na niego nie działają. E, Laga na niego tym bardziej nie działa. Noże nie możemy użyć. Nie ma tu żadnego, żadnej interakcji z otoczeniem. Nie możemy niego zrzucić nic, nic ciężkiego, ani wrzucić go do płonącej lawy, żeby go pokonać, jak to bywa w różnych grach czy filmach. Fuck! Sięgnął mnie. Sięgnął mnie. To nie ma sensu. A to bezczel. Strasznie długi ma ten miecz. Muszę uważać na jego długi miecz. No to co, kontynuujemy. Jeszcze raz spróbujemy. Podejście piąte do tego bossa. Jeśli nie szóste. Come on, come on, come on, dude. Okej. Ostrożnie, ostrożnie. Z boku na bok. Naokoło. Okej. Powkurwiam go latarką. Lelelele. You will never get this, you will never get this. Oh, wow, wow, wow. F pięć. Can't save. Ha! Can't save. No fucking shit. No dobra. Jeśli nie, to nie. Uwaga, uwaga, uwaga! Paf, paf, pif, paf. Paf, paf. Chodź, sprowokujemy go. Uwaga, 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 uwaga. Okej. Nie da się zapisać wciąż. Okej, powinniśmy sobie z nim poradzić, o ile się zaraz syrena nie włączy. Może być ona w zasadzie naszym ratunkiem.
Wiem, że to nie jest najciekawsze to, co teraz właśnie oglądacie, że biegam z kąta w kąt i unikam jego wielkiego miecza, ale myślę, że właśnie tak trzeba tutaj sobie z nim poradzić, trzeba to przeczekać. Wow. Okej. Strasznie długo. Dawaj piramidę głowy, dawaj. Ci strzelę w pałę. Egipska suko. Syreno, włącz się. Zaczyna mnie nudzić takie bieganie z kąta w kąt. Chcę jakąś akcję. W zasadzie to było dziwne. Jak mogę chcieć akcji, skoro walczę z piramidogłowym? Ło! Fart, okej. Can't save. Dzięki za info. Może jednak powinienem w niego troszkę postrzelać. Może nie wiem, bo jakoś... Wow, wow, o fuck! Jest syrena. Jest syrena. O nie! A! A! Jezus Maria, dobra, idź stąd, idź stąd. Ska- uciekaj stąd. Uciekł. Jego nóż przeszedł przez schody. Okej, a jakim cudem ty tam wlazłeś, a ja nie mogę? Czy ja mogę wyjść? Nie. A, okej, zanurkował i nagle się woda spuściła, wszystko wypił. Dobra, zapis? Jest, udało się, jej. Dobra, ludzie, zajebiście. E, myślę, że możemy iść dalej w takim razie. Oczywiście za nim, bo nam było za mało wrażeń. <laughs> Wow. Ale syf. Konkretny syf widzę. Na szczęście ten dźwięk cholerny ustał, ale... Czy mogę tu wyjść? Mogę tu wyjść.
Czy ja nie wyjdę przypadkiem na korytarz na pierwszym piętrze? Nie, o dziwo nie. Okej, zmienimy sobie na lagę jeden trzy jeden trzy. Okej, będę pamiętał. F pięć. Jesteśmy na zewnątrz. Tak jak sam chciałem, tak bardzo chciałem, pragnąłem tej, tej mgiełki tutaj ożywczej, świeżego powietrza. O, jest apteczka. Cześć, apteczko. Podnoszę apteczkę. Siedzę na koniu. Kurda, koleś, ogarnij kamerę. Da się? Nie, nie da się. Niewidzialna ściana. No dobra, sprawdźmy w takim razie, gdzie jesteśmy na mapie. Prawdopodobnie jesteśmy z tyłu już. Tak jak miało być, doskonale. O, no proszę, druga część mapy się otworzyła. Dojdziemy teraz do końca i do parku Rosemotor, z tego co pamiętam, z Rosemotor, czyli y, uliczką w lewo i do końca prosto. No dobrze. O ile tam wciąż mamy się spotkać z Mary, jeśli dobrze ogarniam, która nie żyje. Ciekawe, co tam z y, tym obrzyganym grubaskiem.
Przewróć się.
Zaraz. Wracam się. Beczka?
Nie, nie, idź, idź, idź. Tu było wejście jakieś tam.
Aha. Okej.
Zobacz, nie? Nie?
Okay. Nie łapię. Nie jest zainteresowany koleś tym. Jezu, kamera! <laughs> Come on! Ja rozumiem, że to jest przerobione z PlayStation dwa i z tamtejszych obrotów analogiem, ale... Give me a break. Dobra, czy tutaj? Nie. Na razie jest w miarę bezpiecznie. Czy to jest dziewczynka, która kopnęła mi klucze? Dziwny kuźwa kot. Bardzo dziwny kot na...
You! It was you, wasn't it?
<gasps>
You're the one who stepped on my hand.
I don't know. Maybe I did.
What's a little girl like you doing here, anyway?
Huh? Are you blind or something?
Nie, to przez mgłę.
What's that letter?
None of your business. You didn't love Mary anyway.
Wait!
Wow.
How do you know Mary's name?
A to schiza. Dawaj, możesz przecież wejść tutaj po tych śmietnikach i za nią biec. Nie jesteś kulawą postacią z gier. Nie ma sensu w niej grzebać, po prostu na nie wejdź, a nie grzeb. Gad, człowieku. Mm, dobra. Tu nie wygląda, jakby coś było ciekawego. F pięć, save'a chciałem i tak palnąć. I tu jest wejście na górę. Albo dalej prosto.
Czekajcie, muszę przestawić mój dziwnie piszczący mikrofon. Okej. Okay. Wejście na górę lub... No dobra, to idziemy w takim razie chyba prosto. No nie, nie wchodzę na górę. Na razie. O ile się da tutaj prosto pójść. Wygląda na to, że się da. Śmietnik, nie ma sensu w nim grzebać. Jasne, jasne. Rosewater Park. To ten park. Mary, jesteś tu? Pomyślał. Bo nic nie powiedział. <laughs> Mary, odpowiedz mi telepatycznie. Jesteś tu? Chwila. Chwila, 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 chwila. Mary, idę do ciebie z lagą. Tak to wygląda. Wyglądam jak ten szalony ojciec z Lśnienia Kinga, który chciał zapieprzyć swoją żonę.
I tam widział naboje.
Naboje, naboje, naboje! Gdzie jesteście naboje? Tutaj? Aż dwie paczuszki na mnie czekają w parku. Też chcę znaleźć naboje w parku. Okej, przejdźmy sobie tędy. Jezu, jaki labirynt. O, jest napój. To wyglądał tak, jakby on znalazł piwo w parku na ławce i po prostu to wziął. Okej, tu jest... Nie wiem, co to jest. Rzeźba karła na świni? Aha, to Patrick Chester. Walczył i zginął za ludzi, za wolność i za nowe jutro. Pamięć o nim nie zginie. Hmm, Chester. Z Linkin Park. Czyli tutaj w takim razie. No na pewno Mary tutaj jesteś. Mary! Mary, Mary! Merry Christmas. Tu? Gdzie jestem? Gdzie ja wlazłem? Co się właśnie stało? Mary! Here's Johnny. O! O, to na pewno tutaj. Nie, czyżby to nie było te romantyczne miejsce, które sobie wybrali? Na schadzki? Mary! Otwórz się. Nie napój, tylko... Tylko spójrz przez ten, będziesz miał zajebiste <laughs> widoki w tej mgle. Dobra, F pięć. Nie skakać do wody. Żebym tylko wiedział, gdzie to jest. Gdzie jest to tajemnicze miejsce.
Mary?
<gasps> Czy to ona? Nie. Tak? Nie.
No, you're not.
Do I look like your girlfriend?
<laughs> Nie, ale możesz być.
No, my late wife.
<laughs> Wyglądasz na, na moją zmarłą żonę.
I can't believe it. You could be her twin. Your face, your voice, just your hair and clothes are different.
My name is Maria.
Uuu.
I don't look like a, uh, ghost, do I?
Fajna muzyka.
See? Feel how warm I am?
You're really not Mary.
I told you, I'm Maria.
Sorry. I was confused.
Where are you going?
I'm looking for Mary. Have you seen her?
Logic.
Didn't you say she died?
<laughs> Ups, busted. <laughs>
Oh, yeah, three years ago. But I got a letter from her.
Przypomniał sobie.
She says she was waiting in our special place.
And that's here? Anyway, I haven't seen her.
Czy ona sprzedaje hot dogi tutaj?
Is this your only special place?
O, coś się dzieje. Jakiś filmik? Ma jakieś zaniki pamięci. Nie, raczej przeniki pamięci.
Well, there's the hotel, too, I guess. The one on the lake?
Teraz sobie przypomniał.
I wonder if it's still there.
The Lakeview Hotel? Yeah, it's still there.
No nie, to jest po drugiej stronie jeziora.
So the hotel was your special place, huh? I'll bet it was. Don't get so mad. I was just joking.
O, o głupi żart, suko.
Anyway, it's not that way. It's this way.
A! Oni gadają jak trochę takie retardy.
You're coming with me?
You were gonna just leave me?
No, but...
With all these monsters around?
No, I just...
I'm all alone here. Everyone else is gone.
Żona będzie zadowolona, jak zobaczy go z nią.
I look like Mary, don't I? You loved her, right? Huh, or maybe you hated her.
Don't be ridiculous.
Hate.
So it's okay?
Hater.
Yeah, fine.
No dobra, fajnie. Mamy towarzyszkę. Może będzie ciekawiej. Teraz to już wygląda... No serio, spójrzcie, spójrzcie tylko na tą scenę. Czy to nie wygląda wam na Resident Evil cztery i Leona Kennedy'ego, który prowadzi córkę prezydenta za sobą? Jak bardzo to jest podobne. Chodź, to tędy! Tędy, biegnij za mną! Chodź już niedaleko. Chodź, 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 chodź. Dość, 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 dość. Okej, fajna muzyka była. Ku pamięci sześćdziesięciu siedmiu, których zabrała zarazę i śpią teraz na dnie jeziora. Zajebista metafora. Śpią teraz na dnie jeziora. Nie ma to jak ciała zarażonych wpierdzielić do jeziora, gdzie kąpią się małe dzieci. Czy my właśnie mamy tutaj iść? Czy ja jestem gdzieś tutaj już zagubiony? What the fuck, labirynt. A potem się okaże na koniec gry, że mu się to wszystko śniło. Ale byłaby beka. Ale już tutaj byłem chyba. Kim jesteś? Co to?
Co to? Co to? Co to? Co to za mnich? Ofiara chr... Prześladowania Jenny Karol. Fajne kwadraty. Żyła dumnie i honorowo, coś się tu wydarzyło, nikt nie powinno odejść w niepamięć. Ofiara chr... Chrze... chrześcijańskich? Prześladowań. A, <laughs> ale śmiesznie. Chrześcijanie zakamuflowali to, zacenzurowali. Żeby nie było, nie było na nich. Dobra, w takim razie chyba tędy. Lakeview, I'm coming. Oh yeah, I'm coming. Eee, hmm, hmm. Mógłby dać jej lagę, ja bym miał wtedy pistolet. Zgiń śmie... Jesteś kretynem, debilu. Tak, świetnie, zajebisty pomysł. Atakuje cię potwór, a ty podnieś ketchup, który leży obok. Genius. Kretyn James. Dobra. Teraz przez ciebie muszę się leczyć. Mm, zajebiście. Jeden atak już po mnie. Użyj. Użyj.
Wystarczy.
Użyj. Musi być zielone. Must be green. Sprawdźmy mapę. Sprawdźmy mapę, mapę, mapę. Parking. Parking jest po lewej. Jack's Inn jest naprzeciwko nas, vis-a-vis. Czyli i tak musimy obadać parking po lewej i to, co jest przed nami. Hmm, na parkingu mogą być keczupy albo... albo naboja. No jakoś tak średnio mi się chce na ten parking iść, bo są pozamykane drzwi. Ale ktoś tam strzela, albo ktoś puka, albo czymś uderza o coś. Następnym razem jak zobaczę potwora, to już go nie atakuję. Do widzenia. Nie, tu się nie da wejść. Sprawdźmy, co jest dalej w tym mieście. Wiem, że idę w złą stronę, ale chcę obadać każdy kąt tutaj. No właśnie, obadałem. Wow, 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 wow. Same śmieci. Dude. Okej, kolejny potworek. Doszliśmy do jakiejś uliczki. Dobra, sprawdźmy, gdzie ja jestem w ogóle. Tu jest załom, wyłom, przełom po lewej. Możemy oczywiście pójść prosto jeszcze. Sprawdźmy, co jest prosto. Chociaż to chyba będzie głupi pomysł. No, wpytę tutaj tych potworów jest faktycznie. Manekinów. I dlaczego Piramidogłowy jest takim perwersem i gwałcił te manekiny w twarz? To ja nie wiem, ale... O proszę. A proszę, zamknięta ściana.
Nie, ja tu już byłem. Ja już tutaj krążyłem. W takim razie idziemy w stronę... Wow. Dziwne dźwięki. Idziemy w stronę Lakeview. Serio, bardzo dziwne dźwięki. Mm, koleś z nogami zamiast ramion. <laughs> Banda mutantów. Wydaje mi się, czy ta mgła przybrała kolor jakiś taki sraczkowato-żółty. Może się robi ciemno. A może to po prostu mi się wydaje, bo chyba ona była mleczno-biała. Dobra, F pięć. Wow! God. Too close. E, tu coś jest. Aha, tu jest ten parking. Sprawdźmy, co jest z tym barem tego typa tutaj naprzeciwko. Kuźwa, nic nie widać. Da się wejść? Nic kompletnie nie widzę, ale mgła, wow. Tutaj? Nie. Tu się kończy uliczka. Jest samochodzik jeszcze. Fajne samochody, takie stylowe. Lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Okej, sprawdźmy mapkę. Wesoła mapka prawdę nam powie. Texon Gas. Stacja benzynowa jest po lewej. Będziemy szli lewą. Jest kręgielnia jeszcze po lewej. I ulicą Natana. Posłuchałem Natana. To potem. Dobra, zajmiemy się Texon Gasem i Bowloramą. I tam pewnie jest jakiś jeszcze klub nocny Heaven's Night, bo tak to brzmiało. Potworami już się nie zajmuję. Mam was w dupce. Żygaj na kogoś innego, ćwoku. A tutaj. Wow, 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 jest mega ciemno.
No coś tam widział.
Tak, tak. Tak. Tu są suple. Naboje i dwa napoje. Naboje i dwa napoje. Hop. Znowu mi się nie podoba dźwięki z zewnątrz. Nie podobają mi się, muzyka tym bardziej. No niby są te rzeczy zaznaczone na mapie, ale...
Też jeszcze coś widział.
Kurde, w ogóle nie patrzę na jego głowę. Czekaj, gdzie jest? Gdzie jest? Gdzie? Na nią patrzę, tak?
Nie, no coś widział, czekaj, no coś widział.
Tu, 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 tu. Napój. I naboje chyba? Nie, napój tylko. Nieźle, faktycznie jest...
No coś jeszcze widzi.
No kurde, nic nie widzę. Gdzie? Aha, tu. Gdzie, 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 gdzie? Jezu, tego naprawdę nie widać.
James, ogarnij kamerę. Dobra, zatankować raczej się nam nie uda. Regular. Śmieszne, koleś. O, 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 o. Stalowa rura V sześć. Ciężko było ją wnieść.
To lepsza broń.
Wiem. Zaraz jej użyjemy. Stalowa rura. Długa na trzy stopy stalowa rurka, niezbyt silna, rekompensuje to dalekim zasięgiem. Mam nadzieję, że jest lepsza niż laga. Spójrz na moją stalową rurę. Dzidzia. Podoba ci się? Okej. Gdzie jestem? Tutaj, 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 tutaj. Wbiegnijmy sobie tutaj. Tutaj wiem, że jest jakiś kolejny hotel, coś, coś w tym stylu. Zapiszę oczywiście. To jest karton. Unboxing. A, ła, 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 śmieci, śmieci, śmieci. Fuck, naprawdę nic tu nie widać. Może są jakieś kody na opuszczenie mgły. Wyłącza mgły wojny. Nie, nie wygląda na to, żeby coś tu było. Chociaż fajne miejsce na ukrycie czegoś, nie wiem, naboi. No ale jakoś autorzy nie zrobili tutaj nic. Nic. Nie tak, to inaczej. To idziemy w takim razie od drugiej strony. Boże, widziałem kogoś w tej mgle, jestem pewien. Da się wejść? Da się. A.
I'll wait here. I hate bowling.
I didn't come here to play, you know.
Dzięki za...
Hurry back, okay?
Okej, panterka na dupci. Dobra, to jesteśmy w takim razie w bowling. No nie. God. O! No proszę, jaka niespodzianka. Od razu pierwsze drzwi i można wejść. Co jest?
Mm.
A to on tym żygał.
So what'd you do? Robbery? Murder?
Nah, nothing like that.
Huh, you're just a gutless fatso.
What'd you have to say that for?
I fajnie żygam. <laughs>
I thought you said the cops were after you.
No, I just ran 'cause I was scared.
Niam, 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 niam.
I don't know what the cops are doing.
But if you did something bad, why don't you just say you were sorry? Well, I guess I run away a lot too.
Dziewczęca logika. Znaczy dziecięca.
It's no good. They wouldn't listen. Nobody will ever forgive me.
Co on zrobił? Zabił w końcu tamtego? Nie. Tak?
Did you find the lady you're looking for? What's her name? Mary?
O, no cześć. No cześć. Mleko? Nie. <laughs> Kręgle. Myślałem, że tak dużo butelek mleka.
Ale fajna muzyka, słuchajcie, ale gdzie oni są? Może ja czegoś nie widzę. Tu? Koleś mnie pytał, czy znalazłem Mary, ale nie widział mnie.
Hmm.
Ale wpierdala.
Eddie?
Oh, um, you're...
James. We met in the apartment building?
Yeah, I remember. But, uh...
Jakim cudem stamtąd wyszedłeś przede mną?
Are you alone here, Eddie?
Um, no.
<gasps> Jest z kulą. Kula daje fula.
Bye-bye.
Wait!
Eee, Okej.
Come back! Eddie, let's go after her.
Huh? Laura? But why?
Okay.
Laura. Is that her name?
Laura.
That's what she said.
This town is full of monsters. How can you sit there and eat pizza?
<laughs>
She said she was fine by herself. She said a fatso like me would just slow her down.
Skąd ma pizzę?
Forget you.
Skąd ma pizzę? I to taką zajebistą. Ostatnio dzisiaj jadłem pizzę. To nie znaczy, że nie zabrałbym mu pizzy.
Dali się pizzę.
Oddawaj pizzę!
Who is that girl, anyhow?
Co?
I don't know.
Dali ci pizzę?
All I know is her name. I swear.
Wczoraj.
A, wczoraj. Whatever. Dobra, może kulę można wziąć? Dobra. Eee... Dziwne, że kamera tutaj mi się nie... Ale fajnie jak to wygląda, zajebiście tam z tyłu. Jak jakaś taka gra platformowa. Lelelelelele. Okej, będziemy tutaj kończyć w tym bowlingu. Także dzięki ludzie za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Oczywiście zapraszam was serdecznie do komentowania i do e, dawania lajka, jeśli, e, jeśli chcecie mi sprawić jakąś tam małą przyjemność. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. E, w kolejnym odcinku oczywiście pójdziemy, ale spójrzcie, jak, jak bardzo nałożone są te kręgle tutaj. Chyba że to jest rysunek.
Jakiś plakat.
A, to jest plakat, okej, już miałem jechać, że to jest takie trzy D chore. E, w kolejnym odcinku pójdziemy za Laurą, pójdziemy, wyjdziemy po prostu stąd i zobaczymy, co tam nas spotka dalej na drodze do hotelu Lakeview. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!